Witamy w programie Naturalnie Przemków. W dzisiejszym odcinku powiemy o przemkowskich seniorach, którzy doczekali się własnego Uniwersytetu Trzeciego Wieku i ostatnio w Przemkowskim Ośrodku Kultury odbierali indeksy. Zapraszamy. Pomysł stworzenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku zrodził się w gronie członków Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Przemkowie.
Celem powstania było dostarczenie grupie społecznej w wieku dojrzałym możliwości powrotu do czynnego życia, zrozumienia, że jest w nas siła, rozbudzić zdolności uśpione, zwalczać nieśmiałość i tremę, zapoznać się z nowymi zdobyczami nauki, ułatwić zawieranie znajomości, przyjaźni, zapoznać się z rac- zasadami racjonalnego życia, zachęcić do ćwiczeń fizycznych, do możliwości wyjazdów, wycieczek krajoznawczych i zagranicznych.
Po wielu perturbacjach działaczom związku udało się utworzyć Uniwersytet Trzeciego Wieku w Przemkowie. Ich działalność wspiera szereg ludzi, jak choćby Danuta Gross, prezes Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Głogowie, która obiecała dzielić się jedenastoletnim doświadczeniem.
Kiedy my tworzyliśmy nasz uniwersytet, również takie wsparcie otrzymaliśmy od naszych przyjaciół z Zielonej Góry. I wiem, że jest to duże wyzwanie i duże przedsięwzięcie, więc myślę, że na pewno, jeżeli tylko będziemy mogli, to na pewno będziemy wspierać i pomagać naszym przyjaciołom z Przemkowa.
Właśnie na wiedzę, doświadczenie i wskazówki najbardziej liczą założyciele Przemkowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Korzystamy z pomocy sąsiednich uniwersytetów, tu szczególnie dużą zasługę ma pani Gross, prezes Głogowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Poza tym z internetu, z rozmów z różnymi ludźmi. No i przede wszystkim uniwersytet, no, chcieliśmy, żeby powstał ze względu na to, że ludzie w Przemkowie nie mają właściwie gdzie rozwijać się, zdobywać wiedzy i przede wszystkim zająć się czymś.
Przemkowianie mogą także liczyć na wsparcie ze strony Polkowic. Tadeusz Kowalski, przewodniczący Rady Powiatu Polkowickiego, zapewnił, że spróbuje zorganizować kilka wykładów w Dolnośląskiej Wyższej Szkole Przedsiębiorczości i Techniki w Polkowicach, gdzie z sal wykładowych korzysta Polkowicki Uniwersytet. Za przemkowskich seniorów mocno kciuki trzyma Stanisław Pępkowski, burmistrz Przemkowa, który objął Przemkowski Uniwersytet honorowym patronatem.
dwadzieścia sześć osób jest słuchaczami. Myślę, że ta liczba również świadczy o prężności tego środowiska.
Właśnie z rąk przemkowskiego burmistrza cała dwudziestka szóstka odebrała indeksy, a w sali Przemkowskiego Ośrodka Kultury rozbrzmiał Gaudeamus. Świeżo upieczeni studenci już nie mogą się doczekać pierwszych zajęć i spotkań we własnym gronie. Chcą się uczyć, jak i przede wszystkim aktywnie uczestniczyć w jesieni życia.
Spodziewam się mieć zajęty czas w miłym gronie. Spodziewam się nauczenia języka angielskiego, obsługi komputera. Ma być wykład z encyklopedii Przemkowa. Sądzę, że też wiele ciekawych rzeczy wyniosę z tego wykładu, a czas pokaże, co jeszcze.
Rada Programowa cały czas pracuje nad tym, jakie zajęcia będą prowadzone w ramach Przemkowskiego U T W oraz z jakim poziomem będą musieli zmierzyć się studenci.
Chcemy, żeby był poziom jak najwyższy. Nie mieliśmy jeszcze zajęć, także myślę, że po, pierwszych, po pierwszym spotkaniu będziemy wiedzieli już, w jaki sposób te zajęcia prowadzić.
Seniorzy na całe szczęście nie będą musieli zakuwać do egzaminów, kolokwiów czy sesji.
Będą zaliczenia, myślę. Tutaj jeszcze Rada Programowa nad tym pracuje. Zobaczymy, kogo pozyskamy jeszcze do współpracy, jakich pracowników naukowych i wtedy określimy. Myślę, że pierwsze zajęcia będą na tak zwane popularne zaliczenie.
Tworzenie uniwersytetów trzeciego wieku w mniejszych miejscowościach z każdym rokiem staje się coraz bardziej popularne w powiecie polkowickim.
Jest to moda, ale ta moda wynikająca nie z takiej próżności, bo ten jest drugim takim na stałe, mam nadzieję, działającym, ale w poprzednich latach w pozostałych gminach również działały takie uniwersytety trzeciego wieku.
Finansowane ze środków europejskich. Jeżeli na początku ludzie, te osoby starsze z pewną dozą takiej nieufności, jak to będzie wyglądało, podchodziły do tematu, to później, z tego co wiem, w każdej jednej edycji był nadmiar chętnych w stosunku do ilości miejsc, ewentualnie te grupy były takie na dostawianych krzesełkach. Wynika to na pewno z potrzeby, zwłaszcza w mniejszych takich miejscowościach, zagospodarowania czasu dla osób, które na co dzień może były aktywne, ale po zakończeniu swojej pracy ile można siedzieć przed telewizorem w domu. Postanowiły, że chciałyby coś jeszcze w życiu osiągnąć, czasami pomóc innym i to z tego wynika. Czyli to jest taka bardzo zdrowa moda.
Można powiedzieć, że jest to nawet bardzo zdrowa moda i nie ogranicza się tylko do powiatu polkowickiego, lecz od wielu lat rozwija się w całej Polsce, o czym podczas wykładu inaugurującego rok akademicki mówiła Danuta Gross, prezes Głogowskiego U T W.
Wspominam czasy, kiedy zakładaliśmy Uniwersytet Trzeciego Wieku w Głogowie, a było to ponad jedenaście lat temu. W Polsce wtedy było czterdzieści uniwersytetów trzeciego wieku. Głównie skupiały się przy miastach wojewódzkich. W chwili obecnej ten ruch uniwersytetów trzeciego wieku w Polsce zrzesza około stu tysięcy osób. Jest to ogromna rzesza i uniwersytetów jest około w chwili obecnej około trzystu sześćdziesięciu, z tym, że ta liczba z dnia na dzień się zmienia. To świadczy o tym, że osoby, które są w wieku późnej dorosłości, my tak mówimy osoby w wieku pięćdziesiąt plus, chcą w dalszym ciągu się rozwijać, chcą realizować swoje pasje, chcą po prostu robić to, na co im kiedyś brakowało czasu, wtedy kiedy byli czynni zawodowo.
Także z Głogowskiego Uniwersytetu przyjechał do Przemkowa chór Gaudium, który oprócz Gaudeamus dał krótki koncert.
Dziś już trosk żadnych nie mamy, czasu nadmiar zdarza się. W chórze Gaudium się spotykamy, to właśnie jest ten najpiękniejszy dzień. Chociaż mamy sporo lat, to na nowo odkrywamy cudny wielki świat. Chociaż mamy sporo lat, to na nowo odkrywamy cudny wielki świat.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu programu Naturalnie Przemków. Dziękujemy za uwagę.
<laughs>